Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Minecrafta po czteromiesięcznej przerwie. Dzisiaj pokażę wam kilka, mm, kilka nowych budynków na, na tym save'ie, znanym jako do snapshotów, update'ów i testów. Za jakiś czas ten save też wam udostępnię. Mamy tutaj trzy nowe bloki. Mm, pierwszy to jest budynek mm, przy ulicy Kasprzaka jedenaście A w Łodzi, w którym mieszka mm, użytkownik Crash Gra. Bardzo niedokładnie mm, mi to wyszło, bo kurczę, za bardzo tych bloków nie umiem budować jednak. I też właśnie bardzo bym was prosił, żeby już nie podawać mi kolejnych adresów, ponieważ, ponieważ no nie robię tego zbyt dobrze jednak, tak patrzę teraz na to. Yy, no tak ciężko mi jest jakoś to odwzorować, nie mam, nie mam takiej wizji. Po prostu, żeby to było chociaż w miarę proporcjonalne yy, i podobne do oryginału. To jest budynek przy ulicy Prusa jeden C w Nysie. Wieżowiec dwuklatkowy. Yy, nie wiem, czy to jest ten budynek, w którym są te słynne awaryjne windy marki Lift Service. <laughs> Yy, to jest budynek czteropiętrowy przy ulicy Chylońskiej w Gdyni. Yy, dedykowany dla Damiana Filipczuka. Yy, jeden z czteropiętrowców, nie pamiętam, który to był numer dwieście, chyba trzynaście tego budynku. Yy, te kraty to jest imitacja rynny. <laughs> Zarówno w tym, jak i w tym drugim budynku. Tutaj przez, przez cały ten odcinek biegnie torowisko. Linia kolejowa numer trzy. Tutaj budynki z poprzednich odcinków. Ulica Ossowskiego w Łodzi, też dla Crashdaya budynek. Każda z tych linii kolejowych ma już teraz swój numer. Znaczy jeszcze nie każda, bo, bo one są w budowie ciągle. <laughs> Tam, tam powstała taka, taka, eksperymentalna, taka eksperymentalna ściana. Yy, jeszcze to będzie kończone. To na razie tylko tak, tak sobie stoi. To jest linia kolejowa jeszcze właśnie bez, bez numerku na razie, ponieważ jest, jest jeszcze w budowie. Domek zbudowany przez Ujpot Entera. Yy, grupa towarowa Tarantulla. Tak się nazywa ta grupa towarowa. Cały system zwrotnic. Bardzo prowizoryczny, ale, ale działa. No jest dosyć prosty po prostu w działaniu. Bardzo łatwo się w nim połapać. Mianowicie, jeśli chcemy skręcić w prawo, no to zwrotnica jest ustawiona w prawo. Jeśli chcemy jechać prosto, to zwrotnica jest ustawiona tak. Wagon normalnie po tym przejedzie. Zaprezentuję wam to zresztą, jak to, jak to mm, działa. Tak, teraz mamy ustawioną zwrotnicę w prawo. Nie! Aj. Nie w tą stronę, patałachu. Yy, zwrotnica jest ustawiona w prawo, więc jedziemy w prawo.
No, oczywiście teraz wiadomo, że możemy sobie wybrać tutaj w lewo albo właśnie w prawo. Natomiast jeśli teraz byśmy chcieli pojechać prosto, to musimy ustawić zwrotnicę na tą pozycję. Wagon normalnie przez to przejedzie i możemy jechać dalej prosto. No i to jest właśnie linia kolejowa numer trzy, osiedle robotnicze, Aleja Blokowisk Polskich. Taka jest, mm, rela- no nie relacja, tylko, tylko właśnie takie, takie odcinki łączy ta linia kolejowa. Przejazd przez grupę towarową, to też tutaj jak się przejeżdża, to trzeba sobie tę zwrotnicę odpowiednio ustawić. No właśnie teraz jest dobrze ustawione, że, że przejedziemy prosto przez to. O. Linia kolejowa trzy, tutaj się właśnie rozciąga. A to jest nowy budynek też, moja mm, prywatna posiadłość, mój domek. Z takim, no bardzo dziwnie wyglądającym dachem. Mm, no ale udało się, że to wyszło tak bez żadnych powikłań. <laughs> Bo robiłem ten budynek według takiego własnego schematu. No i, no i udało się. W środku jest jeszcze mm, pusty, ponieważ bardzo nie, nie lubię mm, budować wnętrz budynków. Bardzo jest to dla mnie żmudna, żmudna, nudna mm, praca po prostu. Nie lubię tego robić, dlatego na razie we wnętrzu jest jeszcze pusty. Aczkolwiek zanim udostępnię wam save, to tam wszystko będzie w środku zabudowane i tam właśnie będzie spawn point ustawiony w tym budynku. Mm, tak, linia kolejowa numer trzy, a tu jest linia kolejowa numer jeden. Osiedle robotnicze, Stara Wieś. No i właśnie mm, w dzielnicy Stara Wieś znajduje się lokomotywownia. Właściwie zakład kolejowy Stara Wieś. Taki mały, mały zakład kolejowy. Tutaj mm, powstaje natomiast kolejna linia kolejowa, mm, też jeszcze bez, bez numerku. Ona będzie łączyć osiedle robotnicze, czyli właśnie to miejsce z tamtą dzielnicą w oddali, która jeszcze nie ma nazwy. Jak widzicie, jest to ogrodzone mm, elegancko. Tory są na nasypie, <laughs> więc wszystko jest profesjonalnie. No, odcinek jednotorowy. Na razie jeszcze nie ma odcinków dwutorowych w sumie nigdzie. Wszystkie, są, wszystkie na razie są odcinki jednotorowe. Tak się prezentuje ta dzielnica. No po prostu jest to wioska po modernizacji, można powiedzieć. No i to jest jakaś tam, załóżmy, spółdzielnia mieszkaniowa, nie wiem, Mostostal albo Metalurg. Jakieś, w przyszłości coś takiego pewnie powstanie, na przykład tam jakiś zakład, jakiś tam zakład, yy, jakaś fabryka czy, czy coś, która po prostu zrobiła dla swoich, yy, zbudowała dla swoich pracowników mieszkania. No tak jak za komuny było. No i właśnie tutaj takie coś, no tylko tu na bogato, bo jeszcze jest kościół, studnia, wszystko, no to w sumie może być taki, jakiś taki wczesno-dwudziestowieczny, yy, wczesno, wczesno-dwudziestowieczna fabryka i, i właśnie taka, taka stara dzielnica fabryczna, tylko że po modernizacji. No w sumie ciekawy całkiem koncept. No. <laughs> A w tym miejscu powstanie mm, budynek stacji kolejowej.
Jeszcze nie wiem na jakim, na jakim będzie budynku to wzorowane, ale na pewno na, na, jakimś, na jakimś budynku to będzie wzorowane. Myślałem nad budynkiem dworca P K P z Kielc, tylko też to, to będzie wzorowane tylko, więc będzie, będzie po mocnej przeróbce. No i tak to się teraz prezentuje. Na razie właśnie save'a wam jeszcze nie udostępniam z tego powodu, że jest tutaj trochę tego jeszcze za mało, więc jeszcze to będzie rozbudowywane w bardzo, bardzo powolnym tempie, bo naprawdę rzadko gram w cokolwiek w ogóle na komputerze. Właściwie to tylko prawie wtedy, jak nagrywam yy, dla was. No, tu jeszcze, tu jest jeszcze taka mm, fajna ciekawostka, to jest najkrótsza linia kolejowa, linia kolejowa numer dwa, łącząca Starą Wieś z Bocznicą. Osiedle rolnicze mm, Bocznica. No i tu jest taka właśnie bocznica, stoją dwa, mm, dwa parowozy, znaczy <laughs> parowozy, no załóżmy, że parowozy, jeden wagon towarowy E A O, E A O S, węglarka. <laughs> No. No i tak to, no i tutaj też jest oczywiście jeszcze zwrotnica kolejna. Tak to jest właśnie zrobione. No i na dziś to by było tyle. Kiedy się pojawi kolejny odcinek? Nie wiem. Możliwe, że znowu za cztery miesiące. Może jeszcze później. A może wcześniej. Może, może za kilka tygodni. To jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No na razie się z wami żegnam. Życzę yy, wesołej Wielkanocy jutro. A teraz spokojnej soboty. I zapraszam na kolejne filmy. Siema.